Tysięcy jest do produkcji potrzebne, ale zaczyna się, wiadomo, z Brazylii, z innych krajów importować. Z jednej strony słyniecie z najlepszego tytoniu, z drugiej strony no, biznes jest biznesem dla wielu e, także producentów tytoniu i im tam de facto będzie w końcu obojętnie. Jednak niemiecki rząd na pewno wymusi na niemieckim producencie, żeby skupował na początku od Niemca, a nie od Polaka. A nasz rząd niestety uważa, że można robić inaczej. Ja powiem sam osobiście nie palę papierosów, ale w Sejmie wiadomo, że mnie łapano za, za słówka, że pro, promuję palenie papierosów, że tam są takie czy inne szkody, ale mówię, <laughs> ja mówię, prosto odpowiadałem, szanowni państwo, ten, który pali, tak będzie palił, tak? Bo nie ma jakichś tam kampanii informacyjnych, które by, załóżmy, wspierały zmniejszanie palenia tytoniu, ale mówię, jeżeli pali, to niech pali już te papierosy z polskiego tytoniu, a nie z przemytu z Ukrainy. Niech polski rolnik zarabia, a nie, nie zarabia, mówię, firma, no bo to de facto firmy zarabiają na, na, na tych różnych właśnie machlojach, na tych różnych naciskach na, na zmiany w ustawach. To tak by było z mojej strony pokrótce. Teraz oddam pani wiceprezes Beacie Kempie głos.
Szanowni Państwo, ja bardzo króciutko, bo pan poseł Piotr Szeliga starał się Państwu bardzo dokładnie wytłumaczyć, ile rzeczy zdążyło się, o ilu rzeczach zdążył zasygnalizować. Jest niezwykle aktywny w Sejmie w sprawie i tytoniu, i generalnie rolnictwa, w ogóle w wielu innych sprawach. To jest jeden z najaktywniejszych posłów, jak Państwo zobaczycie na jego statystyki, wypowiedzi, zapytań, bardzo dokładnych, solidnych. One wynikają właśnie chociażby z takich spotkań jak z Państwem, z wieloma ludźmi. To zobaczycie sami, że z tego regionu jest to wśród wszystkich posłów jeden z najaktywniejszych posłów. Tak, i on rzeczywiście o tym tytoniu z nami rozmawiał, o tych wszystkich problemach, a więc dopłatach, czyli tym poślizgu, czyli co tutaj takiego zrobić, żeby, żeby istotnie ta Państwa pewność obrotu gospodarczego, to jest Wasz obrót gospodarczy, żeby ona była zdecydowanie, ten obrót był pewniejszy, żebyście mogli te swoje kwestie wszystkie zaplanować. No i kwestia owych, owych, owego skupu, owej klasyfikacji, bardzo ważna, czyli w jaki sposób to się dokonuje, dlaczego tak się dokonuje i dlaczego tą niepewność macie. I y, doprowadziło to nas do, do takich działań dość konkretnych, tak? Możemy sobie o różnych rzeczach opowiadać, jednak trzeba konkretnie działać. O, o tym, co skierował pan minister do Komisji Europejskiej, to powie pan minister. Natomiast ja zastanawiam się jako wiceszefowa Komisji Kontroli Państwowej nad tym, żeby spowodować taki wniosek, ale już na posiedzeniu całej Komisji Kontroli Państwowej. Jak Państwo wiecie, ta komisja wnioskuje do Najwyższej Izby Kontroli. Ja widzę tutaj kilka obszarów, które należałoby zdiagnozować i skontrolować, żeby na to był bardzo konkretny dokument. To jest niezwykle ważne. Z moich doświadczeń O których Państwo, z którymi Państwu chciałam się podzielić i to, co jest niezwykłą bolączką, nad czym ja osobiście boleję, bo ja uważam, że jeżeli minister rolnictwa wywodzi się z formacji politycznej, która powinna dbać o rolnictwo, z natury swojej rzeczy, przynajmniej tak się jawi, prawda? A rzeczy się mają zupełnie inaczej, nie chcę tu już do końca krytykować, choć do bólu chcę być szczera, bo jestem szczera, to muszę Państwu powiedzieć, że to, co mnie najbardziej poraziło, nie wiem, czy dotyczyło to dokładnie tutaj, ale prawdopodobnie po części też tego terenu, to to, co stało się w województwie świętokrzyskim w, w dwa tysiące jedenastym roku, to była kwestia odszkodowań za, za, jak Państwo pamiętacie, za embargo, które zostało nałożone na tak zwane owoce do, do Rosji, jak była bakteria E. coli. Państwo przypominacie sobie tą sytuację, wtedy nasi polscy rolnicy stracili olbrzymie, powtarzam, olbrzymie pieniądze. Padały całe gospodarstwa, przynajmniej te, które były związane właśnie z tą uprawą, całe rodziny, to, był, to były dramaty. I otóż co się okazało? Rząd odtrąbił, że załatwił, załatwił w Unii Europejskiej środki na odszkodowania. I co się potem stało? Okazało się, że znowu te odszkodowania, i to w niebotycznych kwotach, na przykład z jednej wioski dostała jedna czy dwie osoby, a cała reszta, bo wiadomo, no, były to gospodarstwa prawie tożsame, pokrewne, nie otrzymała nawet złotówki. Czyli w czym jest problem? Problem jest w permanentnym niedoinformowaniu ludzi. A przecież można w zwyczajowo przyjęty sposób w każdej wiosce poinformować uczciwie. Ludzie, możecie wystąpić z takim i z takim wnioskiem. Mało tego, że nie było takiej informacji. Przecież to można przez księdza w parafii wystąpić, to można ogłosić, to można poprosić sołtysa, żeby przeszedł się, prawda, i, i żeby o tym opowiedział. Nic takiego się nie stało i faktycznie stało się tak, że te, te, te dopłaty, można powiedzieć, te odszkodowania wtedy otrzymały bardzo liczne osoby. Zrobiliśmy akcję o, z prośbą o przywrócenie terminu, z prośbą o to, żeby... I teraz chcę Państwu powiedzieć, że niestety ta dezinformacja, jeżeli sami się nie zorganizujemy i o to też Państwa prosimy, tu trzeba się organizować. To nie jest tak, że nie trzeba. Trzeba i trzeba mocno, jasno o sprawie mówić. Dobrze, że Państwo jest tutaj dzisiaj tylu, których ten problem dotyczący tytoniu dotyczy. To też jest po części problem, który dotyczy stron, z których ja do Państwa przybyłam, bardzo, bardzo odległych. Tam też mamy, też mamy uprawy, uprawy i bardzo, właściwie takie same, takie same problemy i dlatego ja będę występować, będziemy występować w Komisji Kontroli Państwowej do Najwyższej Izby Kontroli o kontrolę tej sytuacji, dlatego że w naszej ocenie państwo w tym, w tym zakresie nie zdaje egzaminu i rzecz jasna przemyt w związku z powyższym i opłacalność tego przemytu kwitnie kosztem naszych rolników. No z tym paleniem, panie pośle Szeliga, to jest trochę tak jak z hazardem. Państwo wiecie, znacie mnie z tego, że, że byłam w, w, w komisji hazardowej, że państwo polskie straciło minimum dwa i pół miliarda, to tak ostrożnie tylko szacując, dwa i pół miliarda wpływów do, do budżetu. Okazuje się, że jesteśmy bogatym krajem, tylko wciąż nie mamy dobrego gospodarza albo za dużo jest chłopców, którzy kombinują przy różnych sprawach, a później nam brakuje na, na wszystko to, co, co, co jest nam potrzebne w państwie do tego, żeby dobrze funkcjonować. No to też mówiono, że najlepiej hazardu zakazać, to wtedy będzie i tak zrobione, ale okazuje się, że dzisiaj ludzie sprawni w internecie grają, ale na serwerach zagranicznych i tam idą wszystkie podatki, a my mamy to, co mamy. Więc mówienie o tym, że jeśli zakażemy produkcji owych slimów, to ograniczy palenie, moim zdaniem nie, bo to, to już inne czynniki o tym, mogą o tym stanowić, a nie akurat. To, to jest dość brutalne. Ja myślę, że Europa to też gra interesów, trzeba sobie jasno o tym powiedzieć. Widocznie komuś na tym mocno zależy, żeby tu w Polsce ograniczyć, pewnie po to, żeby, żeby gdzieś można było świetnie ten interes prowadzić. I jeszcze jedna informacja, jedna rzecz, bo tak jak wrócę do czego. Nierówność w traktowaniu, nierówność wobec prawa, nierówność plantatorów, nierówność rolników jest tutaj ewidentna. Tego zabrania polska konstytucja i my będziemy się domagać. My wiemy, że rząd nie chce tych pytań, że one są niewygodne, ale my te pytania zadajemy, otrzymujemy odpowiedzi na piśmie i będziemy Państwu te odpowiedzi dawać. Żeby nie było tak, że gdzieś ze, szk- ze szklanego, prawda, ekranu to Państwo widzicie, że wszystko jest ok. Zobaczcie, jak oni się tłumaczą. Po prostu jest żenujące, by nie powiedzieć niemalże na pół strony. I jeszcze jedna kwestia, za którą zawsze jak jestem tutaj u Państwa, niezależnie w, jakiej, w jakim miejscu po tej stronie też wschodniej, zawsze dziękuję rolnikom za obronę polskości. Powiem Państwu, że to, co się dzieje na Zachodzie, czyli sprawa chociażby sprzedaży ziemi, jak Państwo wiecie, tym tak zwanym słupom, ta, co się, to, co się dzieje, to jest kompletny dramat, muszę to Państwu powiedzieć. Kompletny dramat. Wystąpiliśmy też w ramach owej Komisji Kontroli Państwowej o natychmiastową kontrolę w kilku agencjach nieruchomości rolnej, bo okazuje się, że za chwilę nie trzeba będzie wojny, żebyśmy stracili suwerenność. I muszę Państwu powiedzieć, że tutaj na wschodzie są takie osoby, i to chylę naprawdę czoła, są już takie osoby, które nawołują, mówią, przynajmniej te osoby, które, które na to stać. Mówią, my tam na zachód jedziemy i kupimy chociaż hektar tej ziemi, po to, żeby one zostały w polskich rękach. Za to chcę Państwu bardzo serdecznie podziękować, bo wiem, że właśnie tutaj takie osoby z wielkim poczuciem w sercu polskości są, mimo iż samym jest różnie, jest ciężko i bardzo ciężko pracują w bardzo trudnych warunkach, bo cokolwiek byśmy nie powiedzieli, to jednak Niestety ten rząd, a składa się z takiej, a nie innej koalicji, proszę to sobie bardzo dokładnie zapamiętać, tak? O tak zwaną stronę, po, w stronę wschodnią, ścianę wschodnią absolutnie nie dba. Nie chcę mówić, czym się kieruje, nie chcę już do końca być tutaj dla nich bezpośrednio okrutna, ale niestety tak jest. I czas, czas to zmienić. Czas